Pogórze Ciężkowickie już wkrótce może stać się turystyczną wizytówką regionu. W Ciężkowicach zaprezentowano dokumentację projektu zagospodarowania turystyczno-edukacyjnego Pogórza Ciężkowickiego z elementami ochrony przyrody.
To są projekty, które mówią o budowie, lokalizacji na terenie Pogórza Ciężkowickiego obiektów rekreacyjno-turystycznych, trochę leczniczych, ale również edukacyjno-naukowych. To zwłaszcza będzie realizowane przez Zespół Parków Krajobrazowych.
Będziemy realizować takie trzy dość duże przedsięwzięcia. Będzie to Międzynarodowe Centrum Edukacyjno-Naukowe wraz z zapleczem Ogrodów Zmysłów. Kolejnym przedsięwzięciem jest ścieżka w koronach drzew. Nie mówimy tutaj o ścieżce linowej, ani o żadnych, nie idziemy jakby w tym kierunku, jest to normalny szlak, taka droga, prawda, wybudowana z drewna, po prostu tylko i wyłącznie zmienia się to, że nie idziemy dołem, tylko idziemy górą. I trzecim elementem jest ośrodek rehabilitacji zwierząt dzikich i chronionych, dlatego że również wiemy, że w Małopolsce jest, jest problem, nie ma już miejsca i nie ma gdzie tych, tych zwierząt po prostu umieszczać. Takie są te trzy przedsięwzięcia, one się merytorycznie bardzo pięknie spinają w całość i są zdecydowanie elementem całego źródlanego szlaku, łączą się w, z, z każdym z pozostałych, także myślę, że w całości nam się to bardzo ładnie układa.
Projekt powstał w wyniku współpracy Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Małopolskiego z gminami Ciężkowice, Gromnik, Pleśna, Rzepiennik Strzyżewski i Zakliczyn. W ramach projektu w poszczególnych gminach powstaną między innymi platforma widokowa, ścieżka geologiczna, urządzenia do hydroterapii, a w Ciężkowicach między innymi park zdrojowy i dom wody.
Przy tym projekcie jest zaangażowanych kilka jednostek samorządu, że już nie mamy powielania tych projektów jeszcze z minionej perspektywy, że jak ktoś zobaczył u sąsiada, że sąsiad coś robi, to mówimy, my musimy mieć to samo, tak? Ale że dzisiaj już mamy trochę taką inną rzeczywistość, że samorządowcy razem siadają i mówią, skoro wy będziecie mieli na przykład wieżę widokową, to my może wypożyczalnię na przykład rowerów, jakieś zagospodarowanie innego obiektu. Ciepło mówimy o tym projekcie, wspieramy ten projekt, no i liczyli, liczymy na przede wszystkim dobry koniec, dobry finał tego projektu.
Czekamy i już dzisiaj mamy takie zwiastuny, że być może że to będzie przełom tego roku, czyli drugi, trzeci kwartał na niektóre zadania, a na niektóre trzeba będzie pewno poczekać do dwa tysiące siedemnastego roku. Czas realizacji oczywiście tutaj będzie zależał od zasobów finansowych gmin poszczególnych, jak również od tego, czy tych środków wystarczy dla wszystkich, bo nie będziemy tylko jedynym podmiotem, który się będzie starał o dofinansowanie.
Całkowity koszt realizacji projektu przewidywany jest na kwotę między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt milionów złotych. Źródłem finansowania mają być w znacznej części fundusze europejskie.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich.
Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.